Jest piąta rano i wybieram się właśnie na autobus na dworzec. Jadę do Gdańska. W ogóle dawno się z Wami nie widziałam, ale stwierdziłam, że to jest świetna okazja, żeby dodać coś na kanał. Nie wiem, na ile mi pozwoli bateria, bo nie mam powerbanka, mam ładowarkę. Jak będzie okazja gdzieś ładować telefon, to będę. Co do planów, to właśnie tak jak powiedziałam, chcę jechać nad morze, to jest główny cel. Natomiast na pewno będę też w centrum, na Starym Mieście. Na pewno jakiś wegański obiadek wleci, bo ja lubię testować nowe knajpki. A i co wiem, na pewno to też pójdę <laughs> rano na kawkę. I być może pierwszym właśnie miejscem, które odwiedzę, będzie morze. Dawno nie byłam nad morzem, już dwa lata albo i dłużej. Także bardzo się cieszę. No i słuchajcie, tak jestem w Gdańsku. Przeszłam się już kawałek od dworca głównego i zmierzam na Stare Miasto. Tam jest bardzo dużo zabytków, także tam będzie co spacerować. Przy okazji wezmę sobie kawkę i będę tak chodzić. A później nad morze. Wyspałam się w pociągu, bo <laughs> spałam na leżąco, w przedziale nie było ludzi. E, też nie było problemu z tym, że nie siedziałam na swoim miejscu i teraz mam siłę na to, żeby zwiedzać. Jest słonecznie, jak widać. Ale powiem Wam szczerze, że jestem grubo ubrana, bo wieje taki chłodny wiatr i <laughs> bardzo się cieszę, że założyłam rajstopy pod spodnie, bo gdyby nie to, to po prostu bym zmarzła. W pociągu też było strasznie zimno. Tylko tak wieje, że chyba sobie założę za chwilę czapkę. Ale ogólnie jestem mega szczęśliwa, że się zdecydowałam tak spontanicznie przyjechać. Powiem Wam, że tutaj prawie każdy budynek, przynajmniej w Starym Mieście, na Głównym Mieście, jest przepiękny. Postanowiłam, że jeszcze trochę się przejdę i zaczynam od okrążenia Kościoła Mariackiego. Jednak nie okrążyłam kościoła, tylko zauważyłam wejście w pewnym momencie i też postanowiłam wejść. Obejrzałam ten kościół, jest, znaczy bazylika w zasadzie, jest przepiękna, w stylu gotyckim, bardzo dużo zdobień, piękny biały sufit. No i przy okazji przypomniałam sobie, że dzisiaj jest rocznica, dwunasta rocznica katastrofy smoleńskiej. Także tyle się dowiedziałam w kościele. Ogólnie bardzo pięknie w kościele było i też ksiądz pozdrawiał wszystkich odwiedzających, więc czuję się pozdrowiona. A tu mamy bramę Chlebnicką. Nazwa zapewne od ulicy Chlebnickiej. I przez bramę wychodzi się na pobrzeże. I tutaj jest naprawdę dużo knajpek wokół, są statki po jednej, po drugiej stronie i można długo spacerować. Miałam sobie znaleźć kawiarnię tam na Długiej, ale stwierdziłam, że w sumie skoro mnie tutaj nogi poniosły, to, to się napiję tutaj. Mam nadzieję, że coś znajdę, bo właśnie widzę, że tutaj jest bardzo dużo knajpek, ale ciekawe, czy Gdańsk wegaństwem, <laughs> weganizmem stoi. Czyli czy są jakieś roślinne mleka. Mam nadzieję, że tak, bo innej kawy nie wypiję. Czarnej nie lubię. A to jest Brama Żuraw, czyli średniowieczny port. Powiem Wam, że się chyba trochę ociepliło, nie ma tego zimnego wiatru, więc bardzo się cieszę. Czapki nie muszę zakładać, choć podejrzewam, że nad morzem będę musiała, bo tam zawsze wieje. No i tak jak mówiłam, szukałam kawiarni, żeby się napić dobrej kawy jakiejś wegańskiej, ale <laughs> powiem Wam szczerze, że nic nie było. Gdzie wchodziłam, albo nie było kontaktu, potrzebowałam podładować telefon, albo po prostu wystrój mi się nie podobał, albo obsługa. Na przykład wchodziłam i nie odpowiadali mi. Dzień dobry. No i zbliżamy się do fontanny Neptuna, ale nie wiem, czy też jest w robocie, czy trzeba obejść. Zaraz się dowiemy. A przy okazji podziwiajmy jeszcze piękne budynki przy ulicy Długiej. Zbliżamy się właśnie do Zielonej Bramy i przejdziemy sobie jeszcze raz na pobrzeże.
I stwierdziłam, że przejdę się tylko kawałek pobrzeżem, bo już tutaj byłam. Jeśli chcę zdążyć na plażę, na Westerplatte, do Parku Oliwskiego i jeszcze na taki punkt widokowy, nie pamiętam teraz nazwy, góra jakaś tam, ale znajdę to. No to muszę się śpieszyć, bo <laughs> dzisiaj wracam, więc po prostu kawałek się przejdę. Widzę, że tam jest taki most dla pieszych, zaraz wam pokażę. To tylko kawałeczek sobie przejdę, no i ruszam dalej. O tam. A tu, moi drodzy, mamy Bramę Mariacką i przejdziemy sobie też ulicą Mariacką, która jest bardzo ciekawa. Chodzi o ten niesamowity klimat. Wąska uliczka, handlarze, bursztynu oczywiście. Proszę bardzo. Dojechałam na Westerplatte, jest tutaj autobus sto trzydzieści sześć i sto sześć, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dojeżdża bezpośrednio pod praktycznie Muzeum Westerplatte, Muzeum Gdańska. No i teraz właśnie idę na miejsce o nazwie Widok na Zatokę i rzeczywiście <laughs> już widzę, że całą Zatokę Gdańską widać. No tu mamy dawny fort. Trochę tutaj jest teren wojskowy. No tutaj jest was więcej. Hello. Nie mogę się doczekać pobytu na plaży, więc zanim dotrę do Brzeźna i Jelitkowa, to postanowiłam znaleźć plażę na Westerplatte. I to, wydaje mi się, jest jedyna plaża, mikroplaża, ale taka, do której my, cywile, mamy dostęp, bo mm, tamta plaża, którą było widać z punktu widokowego na zatokę, jest zagrodzona jako jednostka wojskowa. No i zaraz Wam pokażę mini plażę na Westerplatte. No kochani, zbliżamy się do plaży. Oto i ona. Plaża na Westerplatte. Prawdziwy piach. Pewnie będę mieć mega brudne buty, ale to nic. Byleby mi się nie nasypało <laughs> bardzo dużo piachu do butów.
Miło posłuchać szumu fal, ale ja mam swoje plany. Lecę zobaczyć Westerplatte, w sensie pomniku i być może wejdę do muzeum. Ten wyjazd jest dość ekonomiczny, więc się wszystko okaże. Tu, moi drodzy, mamy wieżę lewego punktu obserwacji. A za moment zobaczymy ruiny nowych koszar, czyli koszary zniszczone już po wojnie. Nie wiem, słuchajcie, czy to możliwe, że to tak wygląda, ale na mapie pokazuje mi, że tutaj jest cmentarz poległych Westerplatczyków. A tutaj mamy sklepiki o, historyczne, można powiedzieć, z pamiątkami historycznymi, ale też pewnie z Gdańska, nie z samego Westerplatte. Jeszcze można wyżej wejść, więc idę i tam zrobię zdjęcie. No i dotarłam. A tutaj mamy port, terminal promowy Westerplatte i w ogóle na Google pokazuje mi, że do plaży Brzeźno mogę dostać się tramwajem wodnym. Bardzo ciekawa sprawa, ale chyba jednak podziękuję, bo mam wykupiony bilet e, dobowy, więc pójdę sobie wzdłuż. Wiecie, czemu się tak cieszę?
Мне просто интересно.
Jestem na dworze. Ale się cieszę. Patrzcie. I świeci słońce i ta plaża jest taka wielka tutaj u Brzeźnie. Coś wspaniałego, pełno muszelek myślę.
Niestety nie będę dużo kamerować, bo mam dwadzieścia pięć procent baterii, także pokażę Wam jeszcze molo w Brzeźnie. A teraz będę się delektować yy, nienagrywaniem. Słuchać szum fal, może sobie gdzieś przycupnę. Yy, mam swoje jedzonko, także sobie coś tam zjem. I no trochę poodpoczywam, zanim pójdę dalej, bo jeszcze trochę przede mną kilometrów dzisiaj. No i muszę podładować dziś telefon, tak pewnie wstąpię na sam koniec jeszcze gdzieś na, na kawę na przykład, bo mm, nie wszędzie w komunikacji można tutaj podładować telefon. Pierwszym razem mi się udało, ale teraz przez dwie podróże niestety nie, także muszę oszczędzać baterię. Jak wystawiałam wczoraj na Instagram tego posta, to nie sądziłam, że to nastąpi aż tak szybko. Co prawda leżę głową na plecaku i tyłkiem na e, reklamówce. No i mam też długi płaszcz i zimowe buty jeszcze, ale to nic, to nie ma miejsca. No już jest po siedemnastej, więc zbieram się. Mam jeszcze w planie pójść do Parku Oliwskiego, tam jest też kilka atrakcji wartych zobaczenia, więc muszę się sprężać. Także papa może. W ogóle nieźle, jeżeli te liczby tutaj, te wyjścia są liczone właśnie od tamtej strony, chyba tak jest. To ja wchodziłam, no, wejściem <laughs> albo wyjściem czterdzieści pięć, więc przeszłam osiemnaście wyjść. To jest naprawdę dużo. Aż powiem szczerze, że bolą mnie już stopy <laughs> z tego chodzenia, ale naprawdę było warto. Super, super sprawa. I dopisała pogoda, nie pada, cały dzień jest słonecznie, jest lekki, lekki, no jest wiatr, <laughs> jest wiatr, ale jak ustanie, to jest naprawdę przyjemnie. No słuchajcie, byłam, byłam w Maku, wzięłam frytki, wzięłam kawę na wynos, bo wszystko jest oczywiście już teraz na szybkości i dosłownie wchodzę tylko do Parku Oliwskiego. Byłoby mi szkoda, gdybym tu jednak nie przyjechała, bo sobie to zaplanowałam i no nie chciałam tak odpuszczać i, i czekać powiedzmy godzinki, no nie całej godzinki na, na dworcu. No a dzięki temu, że trochę przyspieszę kroku, to zobaczę jeszcze na szybko Park Oliwski i później w te pędy na S K M K na Gdańsk Główny.
Jest tu naprawdę ślicznie, jest zielono już. Czuć naprawdę wiosnę, ptaszki ćwierkają. Jest tak cicho. Cudownie. I widzę, że ten park jest duży. Z tego, co czytałam, to tutaj jest na przykład fontanna latem. Jak widzę, tutaj już są różnego typu rzeźby. Co jeszcze czytałam? Że jest ogród japoński. Tego już raczej dzisiaj nie zobaczę, ale pokażę Wam po prostu po drodze na S K M-kę, co mijam, bo warto zobaczyć. Dojechałam do Warszawy. Stwierdziłam, że wysiądę na wschodniej, bo się okazuje, że mam lepsze połączenie teraz, także niedługo będę w domu. Myślę, że jeszcze przed jedenastą. To był dobry pomysł, żeby tu przyjechać.